Serial Wymiennicy opowiada historię Todda i Riley Darling, rodzeństwa, które po utracie rodziców otrzymuje niezwykłą moc. Telefon Flimko umożliwia im wymianę dowolnej osoby w swoim otoczeniu na lepszą wersję.
Potrzebny mi nowy nauczyciel dziennikarstwa. Ktoś w typie nieustraszonej reporterki Amandy McMurphy.
Korekta książki telefonicznej? Matko, toż to chyba najnudniejsze zajęcie pod słońcem. Biorę!
Choć kreskówka jest komediowa i pełna fantastycznych sytuacji, jej przesłanie ma głębokie podłoże psychologiczne i filozoficzne. Todd i Riley dzięki swojej mocy stają się metaforą ludzkich mechanizmów obronnych, pragnienia kontroli i dążenia do idealnego świata. Z perspektywy Jean-Paul Sartre'a, Todd i Riley są symbolem egzystencjalnej wolności. Sartre twierdził, że człowiek jest skazany na wolność. Nie może nie wybierać, a każde działanie niesie ze sobą odpowiedzialność. Telefon Flimko daje dzieciom niemal absolutną kontrolę nad światem zewnętrznym. Mogą wymieniać nauczycieli, sąsiadów czy kolegów. Szkoda, że nie wymienili żadnego polityka.
Wśród nocnej ciszy.
Jednak każda decyzja ma swoje konsekwencje. W serialu zabawne wymiany często prowadzą do chaosu lub nieprzewidzianych problemów, jak w przypadku wymiany trenera.
O, jak ja tego nie znoszę!
Już się robi. Pops Hartman, gratuluję, właśnie pan wygrał rejs dookoła świata.
Ty w życiu!
Do mnie! U mnie się zapierdala. Ostrzegam szczególnie tych, co dziś są pierwszy raz. U mnie się zapierdala. Jak kto u mnie nie zapierdala, to nie gra. Tylko tak zapierdala, że nigdzie indziej się tak nie zapierdala jak u mnie. No już, biegamy! Dajesz, Kaziu, dajesz! Biegać, biegać!
Ale trenerze, zajebiemy się.
I o to chodzi. Słabi się muszą zajebać, silni muszą przetrwać.
Jako że trener jest za ciężki, decydują się cofnąć wymianę. Jednak muszą znaleźć nowego trenera. I w końcu poznajemy top 1 postaci.
Tutaj!
Mama, ale co ty wiesz o trenowaniu?
Dzieci, nigdy wam o tym nie mówiłam, ale przez dwa sezony grałam potajemnie na trzeciej bazie dla Bay City Blowfish.
Fernando Gomez?
Jestem tajną agentką. 317 razy byłam łapaczem i nie muszę się tego wstydzić.
Trzeba przyznać, że CV ma dobre, ale wciąż za małe kwalifikacje, aby dostać pierwszą lepszą robotę w Polsce.
Zdobywanie bazy niewiele się różni od wykradania mikrofilmu z obcej ambasady. Tak słyszałam. Tak czy siak musicie uważać na to, co robicie. I gdy nadejdzie pora, dajecie w długą!
Rób salto, Kemo!
Puścili!
Cudnie.
Todd i Riley uczą się, że wolność nie oznacza braku odpowiedzialności, a ich działania, choć fantastyczne, są metaforą dorastania i zrozumienia ciężaru własnych wyborów. Todd i Riley doświadczają poczucia braku bezpieczeństwa i kontroli nad własnym życiem. Telefon Flimko staje się narzędziem, dzięki któremu mogą nadrobić te braki. Wymieniają ludzi i tworzą świat odpowiadający ich wyobrażeniom i potrzebom. Psychologicznie jest to klasyczny przykład mechanizmu obronnego. Zamiast skonfrontować się z emocjami związanymi ze stratą, dzieci zmieniają otoczenie. Jednak serial pokazuje, że zmiana świata zewnętrznego nie rozwiązuje problemów wewnętrznych. Prawdziwe dojrzewanie wymaga pracy nad sobą. Todd i Riley wykorzystują wymianę jako formę projekcji. Przypisują innym swoje oczekiwania i pragnienia, a gdy ludzie
Wygrana się nie liczą, liczy się... Dość tego! Zabieraj to swoje głupie hipisowskie myślenie i tę gigantyczną lampkę lawową i zjeżdżaj! Wynocha!
Wypierdalaj!
nie odpowiadają ich wyobrażeniom, decydują się ich wymienić. Wymieniane osoby stają się idealnymi wersjami. Według dziecięcej logiki świat ma dostosować się do ich potrzeb i perspektywy. Serial w humorystyczny sposób pokazuje ograniczenia takiego myślenia i konieczności nauki akceptacji rzeczywistości. Można także spojrzeć na Todda i Riley przez pryzmat Platona i jego teorii świata idei. W świecie wymienników dzieci próbują stworzyć idealną rzeczywistość. Nauczyciela sprawiedliwego, kolegów idealnie dopasowanych, świat odpowiadający ich pragnieniom. Jeżeli coś im nie pasuje, to są w stanie nawet wymienić własnych rodziców.
Todd, chcesz wymienić własnego ojca, żeby wygrać gadżet do gier?
Nie gadżet do gier, przepana, ale gier Grom 4. On ma guzik ulepszonego superanctwa.
Cóż, jeśli naprawdę tego chcesz.
Serial jednak pokazuje, że rzeczywistość nigdy nie będzie idealna, a próba natychmiastowej perfekcji prowadzi do chaosu i frustracji. Jakie są z tego wnioski? Wymiennicy to znacznie więcej niż humorystyczna kreskówka. Todd i Riley stają się metaforą ludzkich mechanizmów psychologicznych, kompensacji, projekcji, idealizacji i potrzeby kontroli oraz filozoficznych zagadnień wolności i odpowiedzialności. Serial uczy, że zmiana świata zewnętrznego nie zastąpi pracy nad sobą, a prawdziwa dojrzałość polega na akceptacji ograniczeń własnych i otoczenia. W tym sensie Wymiennicy łączą świat dziecięcej fantazji z uniwersalnymi prawdami psychologii i filozofii, czyniąc z kreskówki wartościowy materiał do refleksji nad ludzką naturą. Ale przyjrzymy się jeszcze zakończeniu.
Ty, Klaudia, jaki film chcesz zobaczyć?
Nieważne, nie chcę oglądać.
Na końcu serialu dowiadujemy się, że firma Flimko należy do wujka
Bierz się. Czy tylko ja zauważyłem, że Konrad mówi nie oceniaj mnie tak jak ja i kocha cukier tak samo jak ty?
Todd, co ty mówisz?
Że Konrad Flim jest naszym zgubionym wujkiem.
Co?
Co?
Riley. To odkrycie całkowicie zmienia sposób, w jaki patrzymy na całą historię. Wujek nie miał typowych umiejętności rodzicielskich, jak mówi w końcówce. Nie potrafił zapewnić dzieciom ciepła i opieki w tradycyjny sposób. Zamiast tego stworzył Flimko, czyli firmę, która dawała rodzeństwu narzędzie do zmiany otaczającego ich świata. Patrząc psychologicznie, można powiedzieć, że Flimko była dla wujka formą pośredniego rodzicielstwa. Wiedział, że sam nie poradzi sobie w wychowaniu, ale chciał, aby dzieci miały przestrzeń do nauki, eksperymentów i rozwoju. Dzięki mocy wymiany Todd i Riley mogli uczyć się odpowiedzialności, konsekwencji swoich działań i radzenia z emocjami, jakie towarzyszyły im po stracie rodziców. Firma była więc dla nich czymś więcej niż tylko magicznym narzędziem. Była psychologicznym wsparciem, które pozwalało im przetrwać trudne emocje i szukać swojego miejsca w świecie. Todd i Riley, choć korzystali z wymiany ludzi, stopniowo odkrywali, że prawdziwa zmiana nie polega na eliminowaniu problemów, ale na budowaniu relacji i zrozumienia drugiego człowieka. W ten sposób Flimko stało się symbolem nietypowej, ale skutecznej formy troski. Wujek, który nie potrafił być bezpośrednim opiekunem, stworzył mechanizm, dzięki któremu dzieci mogły rozwijać się i dojrzewać. To pokazuje, że nawet brak tradycyjnych umiejętności rodzicielskich nie przekreśla możliwości wspierania rozwoju dziecka. Czasem wystarczy znaleźć własny sposób, by dać młodym ludziom szansę na naukę i dojrzewanie. Chciałbym jeszcze dodać, że zdaję sobie z tego sprawę, że Wymiennicy to tylko bajka, ale właśnie w tym tkwi siła. Prosta animacja może stać się punktem wyjścia do głębszych rozmów o psychologii i filozofii, o tym, jak radzimy sobie z brakiem, stratą czy pragnieniem zmiany. Analizując Todda, Riley i wujka, można dostrzec mechanizmy obecne także w prawdziwym życiu. Od poszukiwania kontroli nad światem po nietypowe sposoby okazywania troski. I chyba właśnie za to tę historię lubię najbardziej. Daje się rozkładać na czynniki pierwsze, a przy tym zostawia nas z pytaniem, czym tak naprawdę jest rodzina i jakie formy może przybrać. Dziękuję za oglądanie. Que tengas un buen día, amigo.